Kolejny odcinek Rocky takiego baby! No i ja was witam, moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie w kolejną grę z anomaliami, a będzie to Exit osiem. No i jest to praktycznie prekursor Platform osiem, które ostatnio ogrywaliśmy i dzisiaj tym razem trafiamy do podziemnego przejścia w metrze. Musimy dzisiaj wykryć osiem anomalii, jeżeli znajdziemy takową, musimy się cofnąć, a gra wygeneruje nowy korytarz. Jeżeli uda nam się osiem razy pod rząd przejść, to wtedy uciekniemy z tego miejsca. Zatem jak mi dzisiaj poszło, jak sobie poradziłem z tymi anomaliami, dowiecie się oglądając materiał do samego końca. I klasycznie zanim zaczniemy, ty drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych gierek z anomaliami, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. Film się spodobał, zarzuć łapkę w górę, jak zwykle bardzo mocno mi to pomaga. Tu poniżej w sekcji komentarzy. Dzisiaj zostawcie komentarz o treści hashtag korytarz dla zasięgu. No więc ja jak zwykle życzę wam miłego dnia oraz miłego oglądania. No i jesteśmy już w grze, moi drodzy, i zaczynamy, tak więc jesteśmy w tunelu metra. Nie wiem, czy to w końcu jest kontynuacja Platform osiem, czy w sumie wydarzenia przed Platform osiem, yy, ale wiem tylko jedno, że nic nie oglądałem na YouTubie, więc sobie nie spoilerowałem, nie patrzyłem. Ja tylko wiem po prostu, że to jest tego samego twórcy co Platform osiem. I teraz tak, jak to działa? Czy ja muszę zobaczyć tutaj w tym korytarzu, co się znajduje, jak to wygląda, zapamiętać i iść do przodu? Znaczy, zobaczmy, czy ja mogę iść do tyłu jeszcze. Koleś sobie idzie. Czy jak stanę na twojej drodze? Nic, okej. Keep left. Keep left. No smoking. A i tutaj jeszcze, jeszcze raz tu jestem? Nie, <clears throat> to chyba tak nie powinno być, zatem musimy tędy iść. Wrócimy się z powrotem, exit eight. I chłop jeszcze raz się tu spawni, bo oczywiście gra nas wyrzuca bez żadnego title screena, już widziałem dwa razy, jak ustawiałem sobie, ustawiałem sobie ustawienia gry, e, że, że chłop sobie idzie. With a smile, eight Dental Clinic. Czy tutaj muszę patrzeć na te napisy? Czwartek nie ma, sobota, o matko. Mam nadzieję, że nie muszę tego wszystkiego zapamiętywać. No smoking, dobra. Ale na pewno jakie są plakaty? Dentysta, coś, nie wiem, do jedzenia, jakiś B L C store. Dobra, sklep, dentysta, sklep, pieski. Dobra, jakby miały być kotki, to będzie wiadomo, że nie. Co to jest? Jakieś spotkanie? Dobra, imprezka. Eee, dentysta, sklep, pieski, imprezka, coś tam, jakiś photo exhibition? Movie fest? Jakiś festiwal? I security camera in operation. Gdzie jest? A, tu jest kamera. Dobra, to z tej strony mamy wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć plakatów. Tu jeszcze jest taki, taka informacja. Teraz tak, może od góry. Kamera na samym końcu w rogu. Światełka. Tu jakiś, nie wiem, przejście do wentylacji, coś takiego.
A nie, tu są kratki wentylacyjne. No to jakieś tutaj, żeby zdjąć z sufitu i przejść dalej. No smoking. <clears throat> Przepraszam. Mm, trzy pary drzwi. Okej, okej. Te są bliżej siebie, te są oddalone pomiędzy, ale bliżej tego. Na górze jeszcze. Exit osiem, dobra. Concourse. Czyli z drugiej strony to będzie. Ja też będę musiał zapamiętać, że, że tutaj jest concourse, żeby nie przejść za bardzo do przodu. I tutaj co my mamy? O Jezu, to jest krzywo. To się świeci? Nie, to wystaje i po prostu tak, tak, tak światło odbija. No to będzie wąż, dobra. I czy coś jeszcze? Chyba nie. I kamera tam, czyli kamera tu, kamera tu. Tak w rogach. I tutaj nad plakatem. I no smoking na koniec. Okej, no to lecimy. Keep left. Trzeba gonić do przodu. Tu chyba, ja nie muszę patrzeć na te rzeczy, tak? To chyba tylko chodzi o ten jeden konkretny korytarz. Tak mi się przynajmniej wydaje. I czy już się rozgrywka zaczęła? Jest jakiś wyznacznik? Gdzie jesteśmy teraz? Mm, luknijmy, tu wszystko git. Jeszcze tego kolesia zobaczmy, czy on coś... On, on trzyma torbę na laptopa, on trzyma telefon. Okej, w miarę go chyba zapamiętam, tak mi się przynajmniej wydaje. Tu wszystko wydaje się git. Żadnych anomalii tu nie ma. To, ciekawe, czy te oczy mogą się na mnie gapić, czy coś. A tu jeszcze jest taka krateczka, dobra, tam kratka, no tak na przemian, okej, okej, trzy krateczki, kamera. No dobra, keep left, idziemy dalej. Chyba nic się nie stało, nic mnie nie złapało. W razie czego co, no mam przejść do przodu? Chyba tak. Exit osiem, okej. No smoking, tu wszystko git, tu wszystko git, właśnie na podłodze, żeby też patrzeć. Cztery kratki od tego, dobra. Co tam, chłopie? Ej, on jest creepy, jak on tak idzie, to jest ten nasz kolega z metra chyba. Tu Shih Tzu, inne takie, ta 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 sra, ta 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 tam, trzy pary drzwi, kratki, concourse, tam było wszystko git, tam było wszystko git. Dobra, lecimy dalej. Keep left. O, to może był tutorial. Dopiero, serio dopiero teraz zaczynam. Wow. Guide, ok, don't overlook any anomalies. No wiadomo. If you find anomalies, turn back immediately. Czyli mam się cofać. Czyli to nie jest jak w platformie i tutaj muszę iść w drugą stronę i nie zablokują mi żadnych drzwi. If you don't find anomalies, do, do not turn back. Po prostu idź prosto. Nanbu Park, Mizus, dobra. Exit zero, ok, czyli osiem razy musimy trafić na anomalię. Czyli chyba będzie, że jak nie będzie żadnej anomalii, to będziemy dalej w tym samym exicie. No smoking, dobra, dobra. Czy jak ty idziesz tędy, a nie na przykład tutaj tak bardziej po środku, to coś zmienia? Chyba nie. Exit osiem, okej, okej, wszystko git.
Ty nic nie robisz. Błagam, żeby nie było jakichś dziwnych anomalii tutaj. Please! Tu git. Tu tak było krzywo. Kamerki są wszystkie te... Nie wiem, jak to nazwać. No te, żeby w sufit wejść. Wszystko git. Na pewno, keep left. Tak, jest git, bo mamy jedynkę, dobra. Exit jeden, czyli udało nam się coś. E? No nie, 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 nie. Czy tak ma być? Exit za... Nie, to jest anomalia, to jest na sto procent, moi drodzy, anomalia. Nie, nie dam się nabrać. Tak jak w Platform osiem, że y, trzecia stacja to już ta nasza i że wysiadamy, czy tam która. Tak, i trafiliśmy. Ej, sprytny system. <laughs> Że idziemy tędy i tu się generuje wszystko przed nami. Exit dwa, czyli dobrze. Bardzo dobrze. Koleś wychodzi, dobra. No smoking, y, kamerka. Tu wszystko czysto na suficie. Nie wiem, czy chłop, żeby na przykład nie przyszarżował we mnie. Bo to byłoby najgorsze. Dwie kratki, trzy pary drzwi. Wszystko z nim git. Ja się boję, że on nagle się odwróci i jednak skręci mi kark czy coś. Tu git, tu git, tu git. Wydaje się wszystko dobrze. No bo w ostatecznym rozrachunku albo coś mnie ubije, albo zaczniemy od zera. No smoking, keep left. Exit trzy, ej, za pierwszym razem! Dobra, jest tutaj kamerka. Co my mamy? No smoking, koleś idzie. Mm, to się zgadza, exit osiem, kratki, dentysta. Ja tak patrzę jeszcze na niego w razie czego. Sklepik, trzy pary drzwi. Tu wszystko git na podłodze. Yo, pieski, spotkanko. Yy, ten make-up artist. Dobra, dobra. Movie festival. Yy, te krateczki na, na suficie. Raz. Gdzie drugie? Dwa, trzy, zgadza się. To było. No to chyba dalej jest dobrze. Keep left. Czwórko! Wow! I rozumiem, zasady się chyba nie zmieniają po drodze. No nie, nie zmieniają się, bo to byłoby dziwne, jakbym tak omijał, a tu, a tu guide tyle razy się pojawia. Yo! E, kamera jest. Światełka się zgadzają, podłoga też. Co my tu mamy? Exit osiem. Tu, tak. Ty jesteś spokojny, Ryszard. Tu się zgadza, tu drzwi się zgadzają, tu też, tu też, podłoga też. Krateczki są. Nie no, nie... Dobra. O, ja się cofałem, bo zaraz coś mnie ubije, coś mnie dogoni. Ryszard! Yo! Ej, ej, Ryszard idzie z nami! Czy ty pójdziesz z nami ten? O, O. O. Ale będziesz na miniaturce przynajmniej, Ryszard. Ej, szkoda, ale piątka już! Ej, no nie wierzę, że ja to zaraz przejdę. Już widzę, nie, nie idę. Dziękuję. Szóstka, ej, what? Na samym końcu był w ścianę wtopiony typ. Nie, nie chciałem prowokować, nie chciałem prowokować. Dobra. Ej, to nie jest trudne, co jest? Ja to myślałem, że nie wiem, coś na plakatach będzie się zmieniać. A tu nawet gra mi zalicza zwykłe przejście dalej. Ryszard chyba jest git. Yy, tam kamera, kratka, kratka, tam dalej, tam dalej, dobra, dobra. Plakacik git, czy z tej strony concourse jest? Tu git, żeby coś mi za drzwi nie wyszło. Żebym też się nie gapił w te plakaty, że idę, idę, idę. I tutaj nagle ba, coś mi weźmie. Te oczka są też git. Okej. No nie, no jest git. Bardzo dobrze, keep left. A jednak nie było dobrze. Ej, wait, what the fuck? Coś źle, coś pominąłem. Chyba zapewne się poczułem. Dobra, uznajmy, że pierwsze będzie dobre. Ryszard nas nie ubije. Oczywiście, pierwsze musiało być dobre. Lecimy, lecimy. Ale tu już nie musi być tak. E, kamera, dobra, no smoking, okej. Nie wiem, patrzymy, góra, dół. Ciekawe, co było tam źle w sumie. Znaczy oczywiście, że wy na nagraniu wyłapiecie, a ja nie wiem, może co najwyżej w montażu. Ryszard? Może coś z Ryszardem było nie tak. Okej, okej. Jak tam kamery? Raz, dwa i trzy. Wydaje się, że jest git. Jest git. Dwójka. Teraz coś się musi wydarzyć. Za, za trzecim razem to już nie będzie za dobrze. Tylko co się może wydarzyć? O kurde! Ej, dobra, ja uciekam, bo zaraz to mnie ubije z sufitu. Ale ja to ledwo zauważyłem. No dobra, pod tym kątem może jeszcze. What? Ledwo co zauważyłem. Trójka, lecimy. Ale ja, ja to twarz na suficie. Co tu będzie? Kamera, kamera, kratka, kratka, kamera, kratka, dobra. To to się zgadza. Ryszard, nic mi tylko nie rób. Ale on idzie prosto. Okej. Cyk, cyk. Jest z nim wszystko ok? Jest z nim wszystko ok. Pudelki, bla, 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 bla. Concourse. Okej, czy te oczy się nie gapią, nie gapią. Dobra, tu wszystko git. I tu wszystko git. Wydaje mi się, że no smoking. Mogę poczuć się pewnie i iść dalej. Jest, czwórka, mamy to, widzowie. Kurczę, to trzeba naprawdę wytężać mocno wzrok. Panie Ryszardzie, co pan tu znowu szuka? Eee, kamera. Jak podłoga, git. Kamera, kamera, kratka, kratka, kratka. Dobra, trzy kamery, trzy kratki są.
Jak Ryszard, bo on też może być anomalią. Na pewno jest kilka anomalii poświęconych jemu i tak nagle psiu, zje mnie. O, dobra, Ryszard, idę w twoim kierunku. Nara. <laughs> Piątka, mamy to, połowa za nami. Bo oczywiście ósemkę też musimy przejść. Eee, kamera. Kratka, kratka, kratka. Kamera, kamera. Oj, tu trzeba naprawdę dobrze patrzeć. No smoking. Dobra, pani już jest tutaj normalna, że tak powiem pięknie. Dental. Jakby tu zamiast uśmieszka był, była smutna minka. I to też by się zaliczało. Jest git, pieski, imprezka. Tu nic się nie dzieje, sufit czysty. O, oczy się róż... Jednak jest taka anomalia! Że oczy się ró-, ale w moim kierunku, czy po prostu? Nie, po prostu. Ej, to nara, jednak jest ta anomalia, to było za, za łatwe. Po anomalii exit to, to było za łatwe. Szóstka, Ryszard, nara. Miło było. Ciekawe, czy chociaż za drugim razem mi się uda w takim razie. Z, tak, za drugim razem w takim razie. No smoking. Ale tu trzeba naprawdę patrzeć dobrze. With a smile. Sklep. Dobra. Coraz lepiej idzie, myślę. Znaczy, to jest dopiero druga próba, ale on wszystko ma ze sobą. Żeby tu na przykład za piesków nie było kotków. Imprezka, tu to. Dwie kratki, trzy pary drzwi. Concourse. Wydaje mi się, że... Że wszystko git. Są kratki, są kratki, są... Znaczy kratki. Ja pieszczotliwie na to mówię kratki. Chodzi o te wnęki. Jest kamera, no smoking. Dobra, ryzyk. Jest siódemka. Uuu. Kamera. Okej. No smoking. Eee, z daleka zobaczmy. Kamera, kamera, kratka, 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 to się zgadza. Siema, Rysiu. Są kratki wentylacyjne. With a smile to... I ty dalej jesteś normalny. Czy na przykład ubiór mógłby się u ciebie zmienić? Absolutnie nie wiem. dwa tysiące dwudziesty trzeci. Okej, dziewiętnastego grudnia. Tu drzwi, tu to. Concourse. Coś mi lagło. Aż się boję, że coś się odpali zaraz. Jakiś skrypt. O. To się zgadza, bo to jakby już muszę naprawdę wytężyć mocno wzrok, bo to już jest końcóweczka. Sufit się zgadza, nic na suficie nie ma. Podłoga się zgadza. Lecimy dalej. Tak mi się wydaje. Ostatnia anomalia! Ósemka, po ilu? Nie wiem, piętnastu minutach! Nawet niecałych piętnastu minutach nagrywania. What? Tu coś musi być nie tak. Tu coś musi być nie tak. E, kamera, kamera, kratka, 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 znaczy te wnęki. Drzwi. Nie ma drzwi! Co wy gadacie? No nie ma drzwi. Ej, dalej ósemka.
Ej, dlaczego jeszcze raz ósemka? Albo może, mo, może nie ma być anom... Nie, nie wiem. E, to dobra, to to jest ultimate test. Kamera, kamera, kratka, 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 kamera jest. No smoking. Ryszard, proszę, bądź normalny. Bo ja nie chcę się tam wracać po raz enty. Są drzwi. Dental, e, exit osiem. E, podłoga, sufit. Wydaje się wszystko git. Dwie kratki, drzwi git. What? Eee, e. Te plakaty się robią coraz większe. Dopiero teraz tak zauważyłem. Co? No fucking... No i dalej ósemka. Ej, kiedy ja stąd wyjdę? Ej, to trzeba ile razy tak? Ale ledwo zauważyłem, że te plakaty rosną. Boże, one tak wolno rosły. Kamera, kamera, kratka, kratka, kratka. Są trzy pary drzwi, no smoking, kratki dwie. No proszę bez bullshitu, dajcie mi już to przejść. Ile jeszcze tych anomalii będzie? Ja tu utknąłem na zawsze, czy jak? E? Dobra, Ryszard okej. With a smile. P L C Store. Czy coś się zmienia, coś się powiększa? Wydaje się, że nie. E, concourse. Oczy. Proszę, powiedzcie, że to już koniec. Nic nie ma? Chyba nic. Kamera, kamera, kamera. Okej. No smoking, please. Please. Yes! Wyjście! O ile to nie jest fejkowe. Czyżby? Go out from exit eight za drugim razem! Przeszedłem to, ej, dobre! Ej, bardzo dobrze! Ej, to było łatwe! Zdecydowanie to było łatwiejsze od Platform osiem. No tam to się trudziłem, tam ile z pół godzinki jakoś grałem z jednym cięciem, a tutaj, kurde, no to było prościutko. Ciekawe, czy jest jakiś hard mode. Nie wiem, ale naprawdę bardzo dobrze sobie tutaj poradziłem. Nie było tu jakoś dużo do zapamiętania, tak szczerze. Znaczy w wagoniku też, ale w wagoniku było więcej detali, a tutaj mieliśmy taki prosty korytarzyk. Thank you for using the underground passageway. We apologize for any inconvenience that may cause you. dwadzieścia trzy anomalie, których jeszcze nie zobaczyłem. Których jeszcze nie spotkałem. Nie, no to na pewno na YouTubie są jakieś kompilacje, że Exit osiem, All Anomalies, sprawdźcie sobie na YouTubie. No i co? No i to jest... To jest wszystko, to jest cała gierka, nie ma tutaj nic więcej do zrobienia, wow. Ale podobało mi się, kolejna fajna gierka z anomaliami, mam nadzieję, że jest jeszcze ich więcej. Dajcie znać, jakie są jeszcze gierki właśnie, które mógłbym potencjalnie ograć, a w międzyczasie ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i hej hej!